Witam was wszystkich ludzie, z tej strony Robuch, Borsuk, czy Tom, jak wolicie mnie nazywać. <clears throat> O właśnie, jak już możecie słyszeć po głosie, jestem trochę chory. Ale dobra, to no, ściszę sobie troszeczkę grę. O, jeszcze stoper, dobra. Jak słyszycie po... Nie, nie aż tak cicho, fuck. O, dajcie mi w końcu powiedzieć zdanie. Jak możecie usłyszeć po moim głosie, jestem trochę chory. Aj. Dobra. Trzeba będzie się gdzieś skampić. Jestem trochę chory, no i cóż. <clears throat> Gdzieś się przeziębiłem, no i tak mogę brzmieć dziwnie trochę. I mogę czasem kaszleć, więc z góry was przepraszam za wszystkie jakieś takie... <clears throat> No. I coś w tym stylu. No ale cóż. Tutaj mamy apteczkę. I muszę wam się przyznać, że nagrywam ten odcinek już drugi raz. To dlaczego? A to dlatego... <laughs> No dobra. A to dlatego, że Battlefield nagle postanowił się skraszować. Tak, o sobie. Bo czemu nie? Przecież... No ale cóż, no... Co poradzić. I w ogóle gdzie, na jakiej mapie my gramy? Gramy na mapie Metro, które to jest ta sama mapa co w Battlefield 3, tylko ona jest tam z jakiegoś dodatku, bo jeśli wiecie lub nie, kiedyś tam kupiłem premium do Battlefielda 4, nie grałem w niego przez długi czas, no i teraz dodatki powychodziły, no i powracam sobie troszeczkę do gry. A, jedna ciekawa rzecz. Odkryłem, że moja broń nie posiada odrzutu. Bo po co? Po co odrzut? Przecież to jest niepotrzebne, nie? Natomiast niestety posiada słabe obrażenia. To jest... O właśnie, i w ogóle... O! Tam ktoś jest. O, w ogóle... Jakieś różne rodzaje granatów dochodzi... Co? Raczej chciałem powiedzieć, że doszły. O, hehe. If you know what I mean. Tak, więc mamy o wiele więcej granatów. Na przykład teraz mam jakiś właśnie taki, co wybucha ogniem, czy coś takiego. Chyba go teraz wybrałem, ale nie jestem pewien. Zginiesz wreszcie?
Granat. O, o, o! Widzicie? Ogień go tak poraził. Jakieś zbugowane było coś. Tak, flary są różne, takie jakieś różne, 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 różne rzeczy. No i dobra. Chodźmy jakąś flanką, bo nie ma sensu tak kampić. Aj, tu gościu był. Jakiś znacznik zielony nad głową mu się pojawił, czy coś, myślałem, że to mój. I tak to jest w Battlefieldzie. <clears throat> Cóż, w ogóle ktoś mi powiedział, że no kurde, w sumie po co nagrywać Battlefielda 4 single player, jak można multiplayer? No i to jest racja, bo single player jest trochę, no, gra się pod multi w Battlefield 4, to nie ukrywajmy, więc postanowiłem nagrać. Au. <clears throat> I tak, co jeszcze? W ogóle, jeśli widzieliście ostatni odcinek z single playera kampanii, no to zapewne wiecie, że no coś, ta gra jest jakaś taka zbugowana, nie wiem, misje są pobugowane czy jak, więc nie wiem, jak to będzie z kampanią. Co to za światełko było? Lol. Tutaj są. Przesuń się, kurde. Ale frajerzy. <clears throat> Znaczy ja to... What the fuck? Mówiłem, że jest gra zbugowana, no. Ojej. Więc nie wiem. Postaram się nagrywać dalej misję tam. Dojść do tamtego momentu, ale nie wiem jak... Obawiam się, że jak nie będzie, że dalej będzie się bugowało w tym momencie, co ostatnio, to chyba będę musiał przerwać tą serię. I tak, a do multiplayera powracam tak czy siak, więc nie martwcie się. Ej, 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 nie chcę tych granatów. Apteczkę poproszę. Dziękuję. A, tam jeszcze był. <clears throat> No i generalnie to tyle, jeśli chodzi o BF-a. Od czasu do czasu będzie się pojawiać odcinki z Multika.
Bo w sumie czemu nie? <clears throat> O, teraz się skupiam trochę. O. No i zginąłem. I tak. O czym wam to jeszcze mogę powiedzieć? <clears throat> Dobra. Ile my tam mamy? Uuu. Dopiero co jakieś 7 minut jest, więc jeszcze jakąś jedną mapę zagramy. I co? Znowu się gra zbugowała, tak? Nie. No, już tutaj nic nie wiadomo, naprawdę. No i dobra. 30 sekund, no to w sumie jeszcze myślę jedną taką rundę zagramy i będzie ok. Akurat na odcinek. <clears throat> W sumie ja już się plątam i nie wiem, o czym do końca gadam. Ale to dlatego, że jak już mówiłem, jestem trochę chory. <clears throat> Może mi przejdzie do jutra. Nie wiem. Miejmy nadzieję. I tak. No wiecie, muszę o czymś gadać, bo byście nie chcieli tego oglądać. Jakbym puścił wam sam gameplay z gry, to by było trochę słabe. Więc lepiej coś gadać niż nic. <clears throat> O ludzie. Jeszcze z takich spraw... O 500 ticketów, więc idealnie. No, mamy dobrą nawet postać, znaczy postać. Ten, więc myślę, że możemy tak cisnąć. Wow, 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 wow! Panie! <laughs> Gościu tutaj niezłe wiksy odwala. <clears throat> Więc tak. Aha, właśnie. Bo... Kurde, sam nie wiem, co ja chcę mówić.
Au, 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 au. Porozwalali jakieś rusztowania, panie, co tu się dzieje? Tak, jeszcze wracając do Battlefielda, na pewno jeszcze ponagrywam trochę multika, bo doszło tyle nowych map i... No nie, trybów chyba nie doszło. Albo niewiele, ale dużo nowych map doszło, więc no, więc myślę, że będzie ciekawie. Oj, co się dzieje? I jest co nagrywać. Chociażby tą mapę metro. <clears throat> Mogłem przycelować, no ale cóż. Tak, jak tu widzicie, nie wiem, czy to nowe jakieś wzory doszły tych wszystkich, jakże to się nazywają, tych symboli. Każdy ma swój symbol, może stworzyć. Chyba doszły nowe elementy do tych symboli, więc no, naprawdę fajne. Tutaj chyba gościu żyje. Ha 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 ha, fuck you. Ha ha. Yeah! <laughs> No, piękny frag z noża. Muszę przyznać, że z noża rzadko udaje mi się kogoś zabić, ale to akurat było ładne. <clears throat> Dobra, tutaj mamy jakiś granatnik, więc no, trzeba to wykorzystać. Ło w dupę. O, patrzcie. Symbol Abstergo. Entertainment chyba. W sumie nie wiem, ja nie mam czasu się bawić w te... Znaczy nie mam czasu. No nie chce mi się też w sumie bawić w te wszystkie symbole. Zresztą wy i tak ich chyba tutaj nie widzicie. Tylko jak widzą to osoby, które zabiję. Więc myślę, że nie ma sensu tego zmieniać. Ja sobie tam jakieś ustawiłem dawno. I jest jakieś tam czaszki. No. Takie rzeczy. Ej, no, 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 panie. No, widzieliście? O, no muszę powiedzieć, że ładnie ta mapa wygląda. Grafika jest wprawdzie na niską, ale i tak, no jest ładnie. Po prostu. <clears throat> No panowie, no co to ma być?
Cholera. Tutaj było przejście gdzieś obok. Dokładnie. Tutaj chodźmy. Może tu będą jacyś przeciwnicy. O kurde. To był przeciwnik? O kurde. No. Przynajmniej kogoś zabiłem, ale... <laughs> Gdyby tutaj tego granata rzucić zapalającego. Uuu, ale by się wszyscy zjarali. Nieźle. Co się tu dzieje niby? What the fuck? O! O kurde! Chyba znowu jakiś bug w grze albo coś. No. Ech. Battlefield 4. No, super. Nie chciałem tego zrobić, ale jakoś wyszło. Dobra, idziemy stąd. Walić ten budynek. Trzeba tam punkty przejmować. Punkt B. Aj. Jakiś filar mi tu zastąpił drogę, jak się chciałem iść trochę w lewo, no ale cóż. Bywa. <clears throat> O, chodźmy do tego gościa. Ale ja nie tu chciałem iść.
Jestem sanitariuszem. Żyjesz, stary?
O! Nie wiem, czy Battlefield 4 tak zawsze działa, czy to, co to było w ogóle. No giń! O, więc tak. Zejdźmy sobie trochę na dół. Co to było? Nie, nic. Ciało mojego przeciwnika. Panie, nie blokuj. O, i tak. Będę musiał sobie resztę tych map obadać. Część samemu, część na odcinkach. Chociaż nie wiem, czy samemu będę tak znowu dużo grał. Trzeba inne serie pokończyć. Trochę się tego zebrało. O kurde! O! Chowam się tutaj. O, też ciekawe. Nawet nie straciłem punktów życia. To jest dość ciekawe.
Gin, gin, gin. Kogoś tam uszkodziłem lekko. Ej, no. <laughs> The fuck? Co się w tej grze dzieje? Pomocy! Oh shit. Bardzo smutny widok. Granata, który wybucha ci przed twarzą. O. A. Zabił mnie. Bywa tak w życiu. No, no. Resp mnie. Tutaj ktoś jest. Co? Nie wiem, czy to było widać, ale cały czas klikałem F. Nie wiem, w jaki sposób zostałem zabity nożem. Ho. Sam chciałbym to wiedzieć. To on powinien zginąć. A, uratowałem cię, widzisz? O kurde! <laughs> Co? A patrzcie, jeden granat. To jest jeden granat, ale tak centralnie, żeby wybuchł w nich, nie? To jest to. Ale nawet jest teraz wyrównana walka. Dobra. Ostatnie chwile w tym metrze. No kurde, spierdzielać, panowie, bo rzucę wam granat pod nogi i wszyscy uciekną. Ja cię szpierdzielę. Uff.
O, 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 ładnie, ładnie, ładnie. Kogoś tam nieźle przypaliło. Panie, jakie fajerwerki tu są. O! <laughs> No nie wiedziałem, że aż tylu tu jest. Kurde, mol. Co tu się dzieje? Tak. Właśnie do... Jeśli chodzi o tą mapę, tu zawsze, no, w trójce też, tu zawsze, po prostu zawsze były takie jazdy. O, tam. Zawsze takie jaja się działy. O kurde, gincie, frajerzy, fuck. <laughs> Lol, co się stało? Co? Czy ja dobrze widziałem? Zostałem zabity defibrylatorem? Serio? Zabiłem dwóch gości, iluś tam uszkodziłem granatem jeszcze. Zostałem zabity defibrylatorem. No cóż. O, gwiazda śmierci. <laughs> Ciekawe, tutaj mają ludzie pomysły. Trzeba to przyznać. Bardzo różne. Różnorodne. Trzeba ich jakoś podejść, tak wiecie. Rzucaj granat! Gingini. O, zabiłem kogoś. Chyba nawet dwóch. Się nie łapię, tutaj takie rzezie się dzieją, <clears throat> że to jest masakra prawdziwa. O, ale bardzo dobrze, wygrywamy, więc... Co? <clears throat> W sumie mogę już się z wami żegnać. Ile im tam zostało ticketów? Z 5? Dobra. Dziękuję bardzo za oglądanie. GG. No dokładnie, GG. Ta ostatnia akcja była nawet fajna. Ich tam trochę przerzedziliśmy. Więc co? <clears throat> Piszcie, jeżeli chcecie więcej odcinków. Nowy rekord życiowy. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Multika, a może jak chcecie jakąś serię, albo nie wiem, więcej odcinków z jakiejś gry, czy coś. Piszcie, piszcie wszystko, lajkujcie, jeżeli wam się podoba, subskrybujcie, komentujcie, nie wiem, udostępniajcie, kurde, no. I to by było na tyle, trzymajcie się, cześć.